Dwie diametralnie inne propozycje.
Ja od razu już wiem, którą wybieram.
A my też wiemy, którą wybierzesz.
Tą.
Jeżeli Gatsby, no to prosta, bogato zdobiona sukienka.
No to to.
No i jeszcze ten rękaw.
Mam ogromną ochotę przymierzyć tą sukienkę i mam nadzieję, że będę w niej wyglądać szałowo.
Uwaga.
Wow, <laughs> emocje.
<laughs> Widzę, że emocje.
O kur... Wyglądam jak Jennifer Lopez. Błyszczy się, są wspaniałe aplikacje, te rękawki są po prostu boskie, bo to, mówię, na plaży, jak będzie wiatr, to będzie po prostu tak romantycznie i, i po prostu zdjęcia będą przepiękne w tej sukience.
Wiatr, tak.
Potem to sobie można odpiąć, w razie czego.
Oczywiście.
No jest hollywoodzko, jest szyk. Ja się aż trzęsę na samą myśl o tym, że ja ją mam na sobie. Jest oszałamiająca, jest wszystko w niej perfekt.
O kurczę.
No i co państwo na to?
Kurczę.
Prześliczna.
Jest piękna.
No.
Kaja za nie mówiła.
Jest błyszcząca.
Dla mnie trochę za błyszczące.
Pierwsze odczucie, no to tak nie za bardzo.
A jak plecy?
Plecy są.
No właśnie. O.
O.
Jest ogon.
Nie.
Na plecach mam tatuaż i na pewno chciałabym, żeby jednak sukienka, którą wybiorę, pokazywała go, żeby nie był zakryty.
No mi się bardzo podoba.
Jedna rzecz, która mi się nie podoba, to te, ten tiul.
Właśnie to jest śliczne.
A mi się to też podoba właśnie.
Te piękne
To jest tak,
Nadaje takiej
Podoba mi się to.
to jest cudowne.
delikatności.
rękawki. Uważam, że one dodają takiej majestatyczności tej sukience.
Jest Hollywood.
Prawda? Wielki Gatsby i glamour.
A jak ten brokat złapie słońce, to już w ogóle będziesz błyszczeć.
Będzie iskrzyć jak diament.
Tkanina jest piękna.
<laughs> Tkanina jest piękna.
Tkanina jest,
<laughs> Mamy komentarz.
Paulina?
tkanina jest piękna, pięknie się błyszczy, ale tu mi czegoś jeszcze brakuje.
No, dla mnie jest, no, nie to.
No.